Motorola Defy to nowoczesny, ładny i stylowy smartfon, który dzięki odpornej na kurz i wodę bez problemu przetrwa sytuacje, po których zwyczajna komórka nadawałaby się już tylko na złom. Zaś wyjątkowo odporny na zarysowania wyświetlacz Gorilla Glass sprawia, że nie musimy przejmować się, gdy telefon upadnie nam w piach lub przejedzie po chodniku. Motorola Defy jest lekka, dobrze leży w dłoni i tylko mocne spasowanie obudowy, zaciski klapki baterii oraz szczelne zaślepki wszelkich gniazd i portów przypominają że mamy do czynienia z aparatem o podwyższonej wytrzymałości. Na uwagę zasługuje zwłaszcza zajmujący prawie całą przednią część smartfona dotykowy wyświetlacz o przekątnej 3,7 cala i rozdzielczości 854x480. Cechuje się on dużą jasnością, kontrastem i znakomitym nasyceniem kolorów. Dzięki temu znakomicie nadaje się nie tylko do surfowania po internecie czy korzystania z Facebooka, ale również oglądania filmów i przeglądania zdjęć. DeFi pracuje na zmodyfikowanym Androidzie 2.1, dzięki czemu mamy do czynienia ze zoptymalizowanym interfejsem oraz ładniejszą grafiką. Na uwagę zasługuje aż 7 w pełni konfigurowalnych ekranów, na których bez trudu umieścimy masę przydatnych widgetów. Nie musimy się ograniczać, ponieważ 800 MHz procesor DeFi dzięki doskonałej optymalizacji aparatu bez trudu radzi sobie z aplikacjami, nawet z wyświetlaniem map. Omawiany smartfon wyposażono w praktycznie wszystkie nowoczesne metody komunikowania się z otoczeniem. Mamy GPS, Wi-Fi, moduły łączności 3G, Bluetooth oraz oczywiście gniazdo mikro USB. I port słuchawkowy 3,5 mm, dzięki którym my posłuchamy na DeFi muzyki przy wykorzystaniu tradycyjnych słuchawek na mini jacku. Osoby dużo piszące, na przykład SMS-y, na pewno ucieszy fakt, że DeFi posiada funkcję swipe, która rozpoznaje litery kreślone przez nas palcem na ekranie. Dzięki temu, po nabraniu wprawy, jesteśmy w stanie pisać praktycznie tak samo szybko jak na aparacie z pełną klawiaturą kuwerty. Motorola DeFi to smartfon o funkcjonalności małego komputera, który dzięki wytrzymałości szczelnej obudowy możemy swobodnie. I odważnie użytkować bez obawy, że uszkodzi się po zakurzeniu czy zamoczeniu.